No jestem mimo wszystko za tym, co kiedyś roztrząsaliśmy ze Skórą przy dobrym trunku. I Skóra też jest tego zdania, że nie chodzi o to, żeby robić z niego bożyszcze i gościa, który ma patent na rozwiązania, ale rozszerzenie spotkań. Jeżeli jesteśmy wiodącą ligą, która najlepiej płaci, ma najwięcej transmisji telewizyjnych z tych widowisk, która skupia największy kwiat żużla, to zróbmy coś na kształt wysp, czyli dwie rundy u siebie, dwie rundy na wyjeździe i playoff dla czwórki najlepszych. Ja nie mówię, że to jest idealny patent, bo każda liga zmienia się co sezon, nie? Może na tym też polega urok Speedwaya, że non stop się zmieniają te reguły. A z drugiej strony dla sponsorów czy dla ludzi, którzy wykładają pieniążki, przejrzystość jest łatwiejsza, nie? Więc myślę, że gdyby zrobić u nas nie 14 kolejek, tylko 28 plus playoff dla czwórki, tam się można bawić, czy dać 4-0 drugiej drużynie, czy 8-0 w pierwszej, to jest kwestia już gustów. Natomiast więcej ekspozycji, bo tak, sponsor będzie miał większą zachętę, żeby płacić, zawodnikom można wtedy dawać mniejsze pieniążki, bo na 14 meczy i presja jest większa, i finanse jednostkowe za punkt też muszą być większe, to jest naturalne, nie? Więc myślę, że z pożytkiem dla każdego to by było. Rozszerzyć ligę kosztem innych, no bo umówmy się, że dla chłopaka z antypodów czy z szwedzkich peryferiów jazda w Polsce jest nobilitacją. Co by nie mówić, finanse oczywiście, bo utarło się, że zawodnicy zagraniczni jeżdżą dla pieniędzy. No tak, no bo to jest ich chleb, nie? Ich profesja, więc czemu mają robić to ku chwale ojczyzny? Natomiast skoro to jest nobilitacją i szanują tą ligę, bo chcą się w niej pokazać i to jest okno na świat, taka witryna sklepowa, w której się fajnie wystawić, to zróbmy dwa mecze u siebie, dwa razy na wyjeździe, nie? Przy ośmiozespołowej lidze, albo zróbmy nawet dychę, tak jak przewiduje plan, i po meczu jednym u siebie na wyjeździe, bo to też to już nam zwiększy do 18 kolejek. No na pewno jest, to jest specyfika ośrodków też. Ja myślę, że Zielona Góra akurat jest takim miejscem, gdzie żużel się nigdy nie znudzi, nie? 18 imprez to nie jest znowu tak dużo, tylko trzeba też inaczej usiąść do rozmów z Federacją Światową, bo rozumiem, że Grand Prix musi być robione swoim sumptem, chociaż jest za dużo rund. Mówmy się, że porównania do MotoGP czy do F1 są niewskazane, bo w tamtych dyscyplinach ci chłopcy nie bawią się jeszcze w innych kategoriach, nie? No, Valentino Rossi nie jeździ jeszcze w 15 ligach, oprócz tego, że się w MotoGP ściga, nie? Na przykład, nie? Ani Mark Webber nie jeździ w 15 innych seriach samochodów wyścigowych, nie? No to nie o to chodzi, więc fajny pomysł mają chłopcy z Red Bulla i to jest godne do rozważenia. Już to robią promotorzy szwedzcy i angielscy, żeby Zrobić mniej imprez, bo jak masz większy odstęp między imprezami, to łatwiej wypromować i łatwiej wyzwolić głód. Tylko że to jest fajne przy seriach elitarnych typu Grand Prix, nie? Natomiast na ligę myślę, że 18 ten patent jest fajny. 10 zespołów i dwie rundy, raz u siebie, raz na wyjeździe. Albo pójść w tą mańkę, żeby robić 4 mecze, czyli 2 u siebie, 2 przy ośmiozespołowej lidze. I to jest, akurat żużel jest taką specyfiką, że jak ludzie nie mają cykliczności, to troszkę zaczyna brakować, nie? I my nie zawsze idealnie wybieramy też letnie terminy, zawsze nam to się gubi, nie wiem, jest Praga, Grand Prix, nie ma kolejki po Pradze, bo jest jakiś tam półfinał juniorów w Wiener Neustadt, nie? Jakieś w ogóle chore historie, nie? Kto nad tym panuje? Gość, który kładzie pieniądze i ma prestiż, ma prawo dyktować warunki, żeby ta liga ściągała najlepszy krem, nie? Z całego świata. No tak to widzę. No na pewno to jest koniec jakiejś ery. I to jest tak, jak rozmawiasz z dziadkiem Streetem, to dziadek Street ci powie o tym, kiedy Magellan płynął i którą drogą wokół przylądka Dobrej Nadziei, nie? I gdzie stłumił bunt w Ameryce Południowej, nie? Trochę szersze spektrum. Jak rozmawiasz z pokoleniem kolejnym po nim, to już opowiadasz o tym, że fajne są iPody, świetny wypoczynek w górach Andory i koniec, nie? A teraz jeszcze jak zejdziesz pokolenie dalej, no to świat, który szaleje teraz i narzucił sobie dzikie tempo rozwoju. Nie wiem, czy to dobre, ale zobaczymy po czasie. Pewnie nie do końca, ale ci młodzi chłopcy już żyją zupełnie czymś innym, nie? Jakimiś szalonymi pomysłami taką na chwilę, aczkolwiek mają też w sobie luz, którego brakowało ludziom z pokoleń poprzednich, nie? Na pewno Leigh Adams jest człowiekiem, który z zewnątrz przypomina wszyscy właśnie jego koledzy, rodzinka, Rod Colcombe, czy Langdon, czy Craig Boyce, czy Crumpy, który jest blisko zaprzyjaźniony też rodzinnie, bo dwójka dzieciaków jest u Jasona, dwójka u Lake'a. Jest taka fajna atmosferka się robi. Jedne dzieciaki mówią, kiedy pojedziemy do Declina Casey, a ci mówią, kiedy do Mia i do Sefa. Taki fajny klimat jest robiony. To na pewno jest tak, że Adam z zewnątrz, dla ludzi, którzy go blisko nie znali, jest swego rodzaju biznesmenem. I oni w Australii często mówili, a Lee, biznesmen, nie? A Lee to jest mega ciepły gość, tylko że on potrzebuje czasu, żeby poznać człowieka, wtedy się otwiera. I to jest szalenie otwarty człowiek, który, nie wiem, pogada o tym, że na przykład jego ulubiony film, który kręcono w Svitavach czeskich, Lista Schindlera, wyzwala w nim takie emocje, dla które dla niego, jako dla kangura, są dziwne, nie? I trudno zrozumieć człowiekowi z tamtej strony świata, o co chodziło w konflikcie Holokaustu, nie? Niemcy kontra Żydzi, nie? Ale dla niego to jest zajmująca historia i on potrafi na przykład mówić, chciałby, wie, że w Switawach jest klub żużlowy, który ledwo wegetuje, prawie go nie ma na mapie, nie? Nieznany nikomu, tylko tam sąsiadom wokół toru, ale on by chciał to zobaczyć i on o tym wie, że to się powiązane jest z historią polityczną i tak dalej, nie? To jest duży szacunek dla człowieka, który przyjeżdża z dalekiego kraju i poznaje też część kultury, a nie tylko bus, prysznic i wiwatujących fanów, nie? Także no na pewno i styl, który prezentował Leigh Adams, czystość techniczna, jest czymś, co jest trudne do zastąpienia. A pomijam fakt, że to nie jest tak, że gość zawsze jeździł za wielkie pieniądze, bo były lata, kiedy on w Lesznie jeździł za stawki mniejsze niż kontrahenci z innych klubów oferowali. No i chyba najładniejszy gest, jaki zrobił, wiem, że to jest bardzo osobista historia, ale kaski wymalowane z sercem Luizy, żony Piotra Ruszyckiego, Polkopera, i przyniósł to ubłocony w ogóle w takim stroju takiego zwierzaka, bestia, która schodzi z toru, który jest umorusany, wszystko z niego ścieka po meczu finałowym z Falubazem, co przerwano w finale i przynosi i pęka, nie? I ten Leigh Adams, którego wszyscy znają, że on jest profi, bo on jest tak, idzie do kamery i po prostu wali w katarynka, zawodowiec, zawsze chętny, mega otwarty, świetny kumpel też Webbera, tylko że nie zamienia przyjaźni na biznes. I to jest piękne, nie? W Adamsie, że on wykorzystuje to na zasadzie, że chciałby zobaczyć, jak to wygląda, te gadżety, jak wygląda działanie F-Duct, ale nie przekłada tego, mówi, a Weberowski załatw mi parę milionów euro, nie? Bo brak mi sponsorów. To nie z tych rzeczy, nie? I wtedy wszedł do salki na Smoczyku i puścił łzę chłopakowi, no. Bo on ma też dwójkę dzieci, ma rodzinę, spędził 22 lata w Anglii, teraz jest mu ciężko stamtąd wyjechać, bo dla niego dorosłe życie to jest Anglia, a nie Australia, chociaż kocha swoją ojczyznę. I pytanie, jak taki gość przestawi się teraz w drugą stronę, nie? Gdzie będzie miał inne życie, gdzie miał mniej zajęć, gdzie będzie miał już zero presji, bo nie musi zarabiać, nic udowadniać, bo był wielkim sportowcem w swojej dziedzinie, ale ma parę pomysłów i on rozumie wartość rodziny, nie? Bo to, że on świetnie był przygotowany, to nie jest tak, że to się bierze z pstryka, tylko dlatego, że Kylie, jego małżonka, która zamrugała oczami, nie wiedziała, co to był speedway, jak się poznali pierwszy raz w Australii, nie? Na pustkowiu, to ona powiedziała, rezygnuję z wszystkich swoich ambicji zawodowych, ale będziesz poukładany, będziesz wiedział, kiedy masz samolot, kiedy masz spać, kiedy masz zjeść to, kiedy masz się relaksować, kiedy jedziesz na basen i tak dalej. To jest horrendalna robota, dlatego były takie akcje, że ona na przykład, jej znajomi, jak wracali, Lake wracał w zimie do Australii, ścigał się, był 10 razy mistrzem w Australii, nie? Krajowym, to znajomi się pytali, ty, co ta twoja żona robi? Że ona w ogóle tonie w bezrobociu. No to małżonka Kylie chciała prawie lewym sierpowym czy prawym uderzać, nie? Bo mówi, ja jak to ja nic nie robię, ja haruję, nie? Więc on rozumie, co znaczy stracić najbliższą osobę. No wyobraź sobie, masz dwójkę Dzieciaków, które łakną ciepła matki i nagle matka ginie w wypadku i facet z Australii. To nie jest tak, że on dał to i to jest gest pusty taki, a bo facet dał mi ileś tysięcy złotych i ja teraz się muszę przypucować, bo my tak zaraz szukamy takich podejrzliwych historii, nie? Bo nas zabory zniszczyły troszkę i dlatego tak szukamy zawsze jakiejś tam igiełki czarnej, nie? No nie jest tak, bo to jest też tak, że Piotr potrzebuje, on wie, że dzieci na przykład będą inaczej reagowały, jak przyjdzie żona Adamsa i Adams do niego do domu i te pół godziny, godzina, dwie spędzone z kobietą, która jest żoną Lee Adamsa, dla dzieci Piotra Polkopera, to jest jakieś uosobienie matki, ciepła, nie? Więc to są rzeczy, których się nie kupuje tego i nie robią tego chłopcy, bo umówmy się, też są nasi ridersi, którzy nie zawsze się wykazują lojalnością wobec sponsora, nie? Bo coś tam mu nie podoba się, bo tysiąc innych rzeczy, nie? Więc i w sensie ludzkim na pewno, no bo umówmy się, że bardzo mało będzie już chyba takich okazji, żeby mieć takich fajnych, zżytych dżentelmenów jak Lee Adams, nie? Mimo tego, że na torze potrafił czasami pojechać ostro, nie? Bo to nie jest sport dla ludzi, którzy są ministrantami, umówmy się. Więc to jest koniec epoki, na pewno.